Trojanowska. I poniedziałek to chyba dobry dzień, żeby porozmawiać sobie troszkę o biznesie i o pracy, bo chyba to jest ten dzień tygodnia, w którym myślimy o tym najbardziej intensywnie. Chociaż niektórzy nie wiedzą, że dzisiaj poniedziałek, jak na przykład mój dzisiejszy gość, czyli Roman Broszczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Ciągle, ciągle w trasie. Roman jest założycielem i prezesem zarządu Agencji Pracy Kolins, o której sobie troszkę dzisiaj porozmawiamy. No i chyba powinnam zacząć od tego, czym w ogóle jest Agencja Pracy.
Agencja Pracy. W moim rozumieniu Agencja Pracy jest pewnego rodzaju łącznikiem dobrego pracownika z dobrym pracodawcą.
Mhm. Mhm.
Bo zazwyczaj jest tak, że nasi klienci potrzebują, tak jak powiedziałem, dobrych pracowników, a nasi pracownicy potrzebują dobrego miejsca do pracy.
Mhm.
I my w tym pomagamy.
Mhm. Kolins ma 4 lata, ponad 4 lata, ponieważ założyłeś ją w 2020.
Tak.
To był rok pandemiczny. Dużo rzeczy się w naszym życiu pozmieniało i dużo rzeczy pozmieniało się w biznesie. No i czy ta pandemia była kluczowa, jeżeli chodzi o tą decyzję, że tak, Kolins musi powstać?
Tak, tak, no bo udało się.
Mhm.
Udało się. Zanim założyliśmy firmę Kolins z moją partnerką i wspólniczką, doszliśmy po prostu do takiej myśli, że dopóki trwa pandemia i cała gospodarka jest przystopowana, no to na pewno za chwilę nastąpi ten moment, kiedy to wszystko się odmrozi i będzie to idealny moment do tego, żeby wskoczyć na tą falę.
Mhm. Mhm.
I faktycznie tak się stało.
Mhm.
Okres pandemii w ogóle był bardzo, bardzo ciekawy. My wtedy dopiero założyliśmy firmę, nie mieliśmy jeszcze zatrudnionych pracowników w biurze i obowiązywała wtedy jeszcze kwarantanna.
Mhm.
I ja pamiętam, jak naszym pierwszym samochodem przewoziłem zakupy pracownikom do domu.
Mhm.
Teraz jak o tym wspominam, to aż mi się wydaje, że nigdy tego nie było, nie? Bo tak, jak to brzmi teraz, nie?
Mhm. Inny świat. Mhm.
Kwarantanna i że trzeba było ludziom przywozić jedzenie do domu, no bo nie mogli wychodzić.
Ale to trochę odważny ruch, żeby założyć właśnie Agencję Pracy w roku 2020, w tym pandemicznym, lockdownowym, gdzie nie wiadomo było, jak w ogóle się poruszać w rzeczywistości, a co dopiero jak wygląda ta praca, więc domyślam się, że tych wyzwań w tym 2020 na początku w ogóle też waszej działalności Kolins no, było na pewno wyzwaniem, że tych wyzwań było sporo i pewnie było też sporo niewiadomych.
Największym niewiadomych było nie aż tak dużo.
Mhm.
Jedyną niewiadomą dla mnie było to, jak szybko pozyskamy pierwszych klientów.
Mhm.
To dla mnie było bardzo ważne, no bo nie mieliśmy problemu z tym, żeby pozyskiwać pracowników, ich zatrudniać, dbać o legalizację, o zakwaterowanie.
Mhm.
Celem numer jeden wtedy było pozyskiwanie klientów.
Mhm.
I jeżeli chodzi o cały ten okres pandemiczny, no to kolejnym takim dużym wyzwaniem dla nas były właśnie te ograniczenia pandemiczne.
Mhm. Mhm.
No bo pracownik jak do nas przyjeżdżał, na początku musiał przez 14 dni siedzieć w domu i nie wychodzić z tego domu.
Mhm.
Przyjeżdżała policja, sprawdzała, czy faktycznie tam siedzą. Nie można było tych ludzi kwaterować po dwie, trzy osoby w pokoju, to musiały być pojedyncze pokoje. Potem te ograniczenia zaczęły być częściowo znoszone i wtedy już było troszeczkę, troszeczkę lepiej. Wtedy też okres kwarantanny skrócili do 7 dni i w pewnym momencie przyzwyczailiśmy się po prostu do tego i zaczęliśmy to, jak się mówi, kalkulować po prostu, wliczać w kalkulację i tyle, nie?
Mhm. I działa. Jesteśmy teraz w 2024, także te czasy 2020 już są na szczęście za nami, ale domyślam się, że przez te 4 lata dużo się pozmieniało na rynku, dużo się pozmieniało w kwestii potrzeb pracowników i potrzeb pracodawców.
Tak.
Jeżeli mógłbyś troszkę właśnie o tych potrzebach jednej i drugiej strony opowiedzieć.
Co, jeżeli chodzi o zmiany rynkowe, no to największa zmiana, która nas dotknęła na przełomie roku 2022-2023, to obniżenie obrotów w branży meblarskiej.
Mhm.
Tak naprawdę od początku istnienia firmy bazowaliśmy głównie na zakładach, na klientach, którzy produkują meble.
Mhm.
Była to bardzo fajna praca dla ludzi, nie wymagała ona jakiegoś większego doświadczenia. I portfolio naszych klientów wtedy na jakieś 80% składało się właśnie z tej branży. I chwila po tym, jak wybuchła wojna w Ukrainie, okazało się, że Polska kupuje bardzo dużo drewna z Białorusi i wtedy zrobił się taki korek dostaw i wtedy to wszystko zaczęło się sypać. I dlaczego mówię, że mocno nas to dotknęło? No bo W wyniku tego braku dostaw klienci byli zmuszeni po prostu o 60, jakieś 65% obniżyć swoją produkcję.
Mhm. Mhm.
A u nas jest tak, że jeżeli u klienta jest dobrze, no to u nas też jest dobrze. Ale jeżeli do klienta przychodzi jakiś kryzys albo jakiś problem, no to my też to odczuwamy.
Mhm.
I odczuwamy to bardzo mocno.
A obecnie w jakich branżach jeszcze się specjalizujecie?
Wiesz co, wyciągnąłem nauczkę z całej tej sytuacji z 2022 roku i teraz mocno się dywersyfikujemy branżowo.
Mhm.
Mamy klientów z branży spożywczej, które ja wcześniej unikałem.
Mhm.
Czasami tam zdarza się praca specyficzna, ciężko było ludzi rekrutować na niektóre stanowiska związane z żywnością na przykład, no bo jest to specyficzna praca. Ludzie chcą sobie pracować właśnie przy mebelkach, gdzie jest cieplutko, spokojnie, nie ma
Ale na czym ta specyficzność polega w takim razie według Ciebie?
zapach, temperatura i wymogi też sanitarne.
Mhm. Mhm.
W zakładach, które produkują żywność, są ogromne ograniczenia, jeżeli chodzi o higienę. Na produkcję nie można wnosić ani telefonu, ani butelki z wodą, ani żadnej kanapki, nie?
Mhm.
Dla pracowników to są ograniczenia, no bo pracownicy, jak mają 5 minut przerwy, no czasami chcą sobie zjeść tą kanapkę, ale nie mogą.
Mhm.
To jest tylko jeden z tych aspektów, ale największe znaczenie dla ludzi ma temperatura i zapach, czyli warunki pracy po prostu.
Mhm. Jasne.
Także przestaliśmy omijać branżę spożywczą. Mamy w branży spożywczej klientów z przetwórstwa mięsa, owoców, warzyw i, jeżeli dobrze pamiętam, ryby.
Mhm.
Kolejną branżą, do której uderzyliśmy, to również branża spożywcza, tylko jest to zbieranie pieczarek. Cały czas oczywiście częściowo siedzimy w branży meblarskiej, chociaż od tego okresu, od 2022 roku, jeszcze ona nie powróciła do stanu normalnego i klienci, u których w dobrym sezonie, w dobrych czasach mieliśmy około na przykład 50-60 pracowników, dzisiaj mają tylko 10 pracowników agencyjnych.
Mhm.
Nie ma zamówień i teraz sytuacja też geopolitycznie i gospodarczo wygląda tak, że Polska niestety, ale traci swoją konkurencyjność cenową i jeżeli chodzi o branżę meblarską, no to tanie meble idą z Białorusi, idą z Ukrainy i Polsce jest ciężko z tym konkurować, no bo koszt produkcji jest o wiele niższy niż w Polsce.
Mhm. Mhm. A powiedz mi w takim razie, Jak wygląda ten cały proces u Was w agencji Kolins? Od pozyskania pracownika po to połączenie dobry pracownik i dobry pracodawca.
Wszystko zaczyna się w momencie, kiedy albo klient dzwoni do nas, albo my dzwonimy do klienta i umawiamy się na konkretne warunki współpracy.
Mhm.
Po tym, jak mamy podpisaną z klientem umowę, przekazujemy informację do działu rekrutacji, który wszczyna ten proces rekrutacji i z czasem, zazwyczaj to trwa od 7 do 14 dni dla grup pracowników od 10 do 15 osób.
Mhm.
Sprowadzamy tych ludzi tutaj do Polski, do województwa warmińsko-mazurskiego. Przygotowujemy wszystkie papiery związane z legalizacją, zapewniamy zakwaterowania, ubrania robocze, badania, transport do pracy, jeżeli jest potrzebny. I po tym, jak mamy przygotowaną całą dokumentację, nasz koordynator robi takie wprowadzenie.
Mhm.
My tak to nazywamy wprowadzenie, niektórzy nazywają to onboardingiem. Bierze pracowników i jedzie do naszego klienta, żeby zapoznać ich z ich miejscem pracy, z tym, jaki jest ich zakres obowiązków, tłumaczy im BHP, przeprowadza im też szkolenia takie stanowiskowe z bezpieczeństwa pracy i w późniejszych terminach nadzoruje wykonanie tej pracy w zakładzie u naszego klienta. To jest taki klasyczny schemat, według którego my działamy i również działają inne agencje.
Mhm. Mhm. A chciałam jeszcze troszeczkę się podpytać o sam proces rekrutacji, bo mam wrażenie, że z każdym rokiem on obrasta w nowe mity i z Twojej perspektywy, jak ta rekrutacja, dobra rekrutacja wygląda właśnie teraz w tym 2024 roku?
Problem z rekrutacją mieliśmy w 2022 i w 2023 roku i problem polegał na tym, że nie mieliśmy mężczyzn do pracy.
Mhm.
Od momentu, jak przestawiliśmy się na rynek Ameryki Południowej, a był to listopad zeszłego roku, dla nas ten problem już nie istnieje. Mamy dostęp do tak naprawdę nieograniczonej ilości tych pracowników.
I tak jak powiedziałem wcześniej, proces rekrutacji grupy od 10 do 15 osób trwa maksymalnie 14 dni roboczych.
Mhm. Mhm.
Także my sobie z tym radzimy bardzo dobrze. Radzimy sobie dlatego, że mamy w biurze też zatrudnionych ludzi z Kolumbii, z Kostaryki oraz innych krajów Ameryki Południowej. I to właśnie te osoby zajmują się rekrutacją tych kandydatów.
Mhm. Mhm.
Też mamy Polaków, którzy mówią w języku hiszpańskim, co też pozwala nam zapewnić z klientami konkretną i przejrzystą komunikację. Ale jeżeli chodzi o opiekę nad pracownikami i o rekrutację takich pracowników, no to robią to osoby z Ameryki Południowej, których mamy zatrudnionych w biurze.
Mhm. Mhm. Mówicie o sobie, że jesteście agencją pracy klasy premium. I to premium chciałam z Tobą rozłożyć na czynniki pierwsze. Od czego zależy to, że agencja pracy może się tytułować agencją pracy klasy premium?
Zanim przejdziemy do wszystkich aspektów związanych z tym, z czego ten premium wynika, opowiem Ci, skąd te premium się wzięło.
Mhm. Mhm.
Bo tak naprawdę od początku założenia firmy brakowało mi cały czas tego określenia, bo każda firma ma te hasło, ma te określenie i mi tego cały czas brakowało. Zastanawiałem się, w jaki sposób i jakim słowem można byłoby określić jakość naszych usług. I zmieniło to się niedawno, jak zatrudniliśmy nowego przedstawiciela handlowego. Zapoznaliśmy tego przedstawiciela z naszą strukturą, z schematem naszego działania, z naszym podejściem do obsługi klienta i usłyszałem, że my to tak naprawdę jesteśmy agencją pracy klasy premium. I jak usłyszałem te premium, to była to ta żaróweczka, która zapaliła mi się w głowie i stwierdziłem, tak, to jest to, czego mi przez wszystkie te lata brakowało.
Brakowało.
Prawie 5 lat czekałem na te premium i musiałem po prostu zatrudnić odpowiednią osobę, która rzuciła te słowo. Ale jak wejdziesz na strony agencji pracy tymczasowych, no to też możesz zobaczyć tam takie hasła jak numer 1, lider, najlepsi i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie napisanie na stronie internetowej hasła w stylu lider, numer 1 i tak dalej, i tak dalej, nie jest wystarczające.
Mhm.
Moim zdaniem pozycja firmy na rynku powinna być oparta o konkretne czyny i rzeczywiste wartości tej firmy. W naszym przypadku po wszystkich przemyśleniach i ustaleniach razem ze wszystkimi pracownikami firmy Określiliśmy Kolins marką premium i premium ten jest oparty na dziewięciu wartościach, na czele których stoi dbanie o dobro pracownika i klienta.
Mhm.
To jest tak naprawdę cały sens istnienia agencji pracy Kolins.
Mhm.
Kolins jest po to, by pomagać i wspierać.
Mhm.
Wszystkie inne wartości wywodzą się z tego pierwszego i są między sobą mocno powiązane. Przykładem jednej z takich mocnych wartości jest kształcenie personelu biurowego. My od stycznia uruchamiamy program Akademia Kolins. Jest to program, który pozwoli nam rozwiązać problem, z którym czasami się borykamy. Mianowicie w momencie, kiedy przychodzi do nas duży klient lub my zdobywamy tego klienta, musimy do tego klienta przeznaczyć dwóch lub trzech wyszkolonych koordynatorów. I w praktyce bywa to ciężkie do zrealizowania, no bo nie posiadamy cały czas zapasu ludzi wyszkolonych, żeby czekać, czy ten klient się pojawi, czy się nie pojawi. Właśnie to chcemy zmienić i rolą Akademii Kolins będzie szkolenie i kształcenie osób, które w przyszłości podejmą pracę w biurze i będą bezpośrednio odpowiadać za obsługę naszego klienta i dbanie o pracowników. Bo my, wchodząc w współpracę z klientem, od początku stawiamy na jakość. I nie możemy pozwolić sobie na to, by do klienta puścić koordynatora, który nie jest wyszkolony.
Mhm.
Jest to niedopuszczalne.
Oprócz Akademii Kolins macie też ofertę coachingową i mentoringową. Czy to są dwa osobne twory, czy to się zazębia?
Na razie to są dwa osobne twory, ale myślę, że w praktyce to się połączy, bo rolę naszego coacha z kijem w przyszłości my widzimy i widzimy cały czas.
Mhm.
Tutaj bym powiedział jedną fajną dygresję.
Mhm.
Ja bardzo lubię serial Billions.
Mhm.
Jest to serial o biznesie, relacjach, rywalizacji biznesowej. I firma głównego bohatera miała na pokładzie mentora, psychologa Wendy Rhodes. I Wendy poprzez swoją pracę z pracownikami tak naprawdę miała bezpośredni wpływ na wyniki finansowe tej firmy. I tak mi się spodobał ten pomysł, że ja w pewnym momencie stwierdziłem, chyba muszę to przetestować. No i z kogo zaczynać testy, jak nie z samego siebie, nie? I wtedy właśnie rozpocząłem współpracę z coachem, z Kijem. Nie miałem wcześniej takiej okazji i powiem, że bardzo przyjemnie zaskoczyłem się wynikami. I po jakimś czasie podłączyłem do tego mentoringu dwóch naszych dyrektorów. Znowu zobaczyłem fajne wyniki. I aktualnie do tych zajęć mentoringowych mamy włączonych również przedstawicieli handlowych. I przez ostatnie kilka miesięcy, jak ta współpraca trwa, miałem niesamowitą okazję obserwować, jak zaangażowanie, siła i pewność siebie tych ludzi, tych pracowników rośnie. Co może być lepsze dla firmy i dla tych ludzi?
Oczywiście. Ale już skoro jesteśmy przy temacie nowości, które zadzieją się w styczniu 2025, czyli Akademii Kolins oraz coacha z Kijem, czyli Miłosza Denisa, to tutaj naturalnie pojawia mi się temat nadchodzącej konferencji, której Agencja Pracy Kolins jest twórcą, współtwórcą?
Tak, tak, dokładnie.
Współtwórcą, prawda?
Tak.
Która już 9 stycznia właśnie 2025 roku. Jakbyś mógł na przykład dwa zdania jeszcze tylko napomknąć o tym pobocznym wydarzeniu.
Konferencja Kolins, Liderzy Biznesu, która odbędzie się 9 stycznia, jest naszym twórem tak naprawdę z Miłoszem. Wymyśliliśmy to w trakcie naszych zajęć mentoringowych. I koncepcja tej konferencji jest taka, aby połączyć wiedzę naszych prelegentów, naszą wiedzę, wiedzę naszych partnerów z uczestnikami, żeby nawiązać pewne relacje. Przy okazji mamy cel charytatywny. Wszystkie środki, które uda się uzyskać z sprzedaży biletów, przekażemy do Pomorskiego Hospicjum dla dzieci. I uważam, że to jest najważniejszy aspekt, który dotyczy tej konferencji, no bo jednak takie wsparcie w dzisiejszych czasach jest bardzo ważne. Prosty przykład, mamy bardzo dużo firm, które mają milionowe, miliardowe obroty, ale jednak ta pomoc społeczna kuleje.
Jasne.
W przyszłości, jak będziemy tworzyć kolejne konferencje, też będziemy trzymać się tego schematu, żeby zachować tą tendencję do tego, żeby wspierać różne jednostki, które tej pomocy potrzebują.
Założenia. Mhm. Jasne, oczywiście. A propos konferencji, to zaprosimy Państwa do innej rozmowy, która już za niedługo pojawi się na naszej platformie. Tam razem z Miłoszem i Romanem opowiadamy stricte o samej konferencji, także zapraszamy do tej rozmowy już za jakiś czas. I chyba już tak na koniec i podsumowując, no to podpytałam się jeszcze, jeżeli chcemy skorzystać z usług Agencji Pracy Kolins, albo jeżeli chcemy się troszeczkę więcej dowiedzieć o Waszych działaniach, to gdzie Was najlepiej szukać, jak Was znaleźć? Strony internetowe, media społecznościowe.
502, 206, 221, jak to w starych reklamach.
<laughs> Proszę dzwonić.
Można wejść na naszą stronę na Facebooku, można wejść na naszą stronę internetową kolins.com.pl i tak naprawdę albo na Facebooku, albo na naszej stronie internetowej można zapoznać się z ofertą, złożyć formularz jakiś kontaktowy i odezwać się do nas. Wtedy na pewno ktoś z naszych przedstawicieli handlowych podejmie próbę kontaktu z taką osobą i wtedy będzie wiadomo, czy coś z tego wyjdzie.
Czy nie wyjdzie, dokładnie. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci również.
Państwa zachęcamy, żeby zapoznać się z ofertą Agencji Pracy Kolins i do śledzenia również tego, co się będzie działo na początku 2025, bo jak słyszymy, będzie się działo sporo. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Naszym gościem był Roman Broszczak i Państwu również dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.